Polska dziennikarka radiowa i telewizyjna Katarzyna Stoparczyk zginęła w wypadku samochodowym 5 września w wieku 55 lat. Była znana jako autorka i prowadząca audycji dla dzieci, takich jak Dzieci wiedzą lepiej i Zagadkowa niedziela, które cieszyły się dużą popularnością zarówno wśród najmłodszych, jak i ich rodziców. Polski piosenkarz Stanisław Sojka zmarł 21 sierpnia w wieku 66 lat. Artysta został znaleziony martwy w jednym z sopockich hoteli. Jego nagła śmierć, tuż przed planowanym występem na festiwalu w Sopocie, wstrząsnęła światem muzyki. Stanisław Sojka przez ponad 40 lat zachwycał publiczność jako wokalista, kompozytor, pianista i aranżer. W swojej twórczości przeplatał takie gatunki jak pop, muzyka klasyczna oraz poezja śpiewana, co uczyniło go jednym z najbardziej wszechstronnych artystów polskiej sceny muzycznej. Polski pilot wojskowy Maciej Krakowian zginął w katastrofie F-16 w Radomiu 28 sierpnia w wieku 35 lat. Maciej Krakowian był doświadczonym lotnikiem, który miał na swoim koncie ponad 1400 godzin nalotu, z czego około 1200 na F-16. Jako instruktor i lider zespołu F-16 Tiger Demo Team reprezentował polskie siły powietrzne na prestiżowych pokazach lotniczych w kraju i za granicą. Polska aktorka Helena Kowalska zmarła 30 sierpnia w wieku 92 lat. Aktorka była najbardziej znana z roli w filmie Austeria. Polski aktor, lalkarz i muzyk Zygmunt Babiak zmarł 8 sierpnia w wieku 67 lat. Przez wiele lat był ściśle związany z Opolskim Teatrem Lalki i Aktora oraz zagrał w serialu Świat według Kiepskich. Polski policjant, prawnik i polityk, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej kadencji Jerzy Dziewulski zmarł 11 sierpnia w wieku 81 lat. Polski reżyser filmów dokumentalnych Marcel Łoziński zmarł 20 sierpnia w wieku 85 lat. Był znany z takich filmów jak 89 mm od Europy, Wszystko może się przytrafić, czy Jak to się robi. Marcel Łoziński był za swoje filmy nominowany do Oscara i zdobył m.in. Europejską Nagrodę Filmową.
Polski komentator i promotor wrestlingu Paweł Borkowski zmarł 18 sierpnia w wieku 45 lat. Był jednym z największych w Polsce ekspertów i pasjonatów wrestlingu oraz przez wiele lat komentatorem tej dyscypliny w Eurosporcie. Polski perkusista, członek zespołu Niebiesko-Czarni Tadeusz Głuchowski zmarł 8 sierpnia w wieku 83 lat. Polski samorządowiec i nauczyciel, wiceprzewodniczący Sejmiku Pomorskiego Dariusz Męczykowski zmarł 11 sierpnia w wieku 62 lat. Polski lekarz, piłkarz i trener Józef Kurzeja zmarł 25 sierpnia w wieku 70 lat. Polska aktorka teatralna i telewizyjna Krzesisława Dubielówna zmarła 4 sierpnia w wieku 91 lat. Polski artysta fotograf Wojciech Stan zmarł 11 sierpnia w wieku 91 lat. Polski piłkarz i trener piłkarski Roman Łoś zmarł 21 sierpnia w wieku 84 lat. Polski historyk literatury, krytyk filmowy i literacki, profesor, działacz opozycji demokratycznej w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, Andrzej Werner, zmarł 12 sierpnia w wieku 84 lat. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.